Abraham mieszkał w dobrze prosperującej krainie, w otoczeniu bogactwa i pozornie pełnego życia. Ale w swoim sercu poczuł niewyjaśniony niepokój, jakby czekał na niego większy cel. Pewnego dnia Bóg powołał go w zaskakujący sposób, składając mu niezwykłą obietnicę. Stałby się ojcem wielkiego narodu z potomkami, które byłyby tak liczne jak gwiazdy na niebie i ziarna piasku na pustyni. To była wielka obietnica, ale rzeczywistość skonfrontowała go. Abraham i jego żona Sara byli w podeszłym wieku, znacznie dłużej niż w przypadku posiadania dzieci. Ta rozbieżność między boską obietnicą a rzeczywistością fizyczną stworzyła w Abrahamie mieszankę wiary i niepewności. Pomimo wszystkich wyzwań Abraham postanowił zaufać Słowu Bożemu. On i Sara byli oddani nadziei, że obietnica się spełni, ale czas wydawał się spiskować przeciwko nim. Minęły dziesięciolecia bez śladu syna, a Sara zaczęła odczuwać ciężar wątpliwości i wstydu, że nie jest w stanie wygenerować potomków. Z każdym rokiem obietnica wydawała się coraz bardziej odległa, a to niepewne oczekiwanie przyniosło nowe trudności parze. W szczególności Sara była sfrustrowana i opuszczona. W końcu w oczach społeczeństwa bezdzietna kobieta była postrzegana jako niekompletna. Ale Bóg nie zapomniał o swojej obietnicy, nawet jeśli odpowiedź nie była natychmiastowa. W trakcie tego oczekiwania wiara Abrahama była nieustannie sprawdzana. W modlitwach i cichych refleksjach szukał ukojenia w boskiej obecności, pamiętając, że Boży cel często wykracza poza ludzkie zrozumienie. Ale niepokój Sary narastał i zaczęła rozważać radykalną alternatywę. Pewnego dnia w swojej udręce zaproponowała Abrahamowi, aby miał dziecko z Hagarem, jego egipskim sługą. Ta decyzja, zrodzona z rozpaczy i niepewności, byłaby początkiem głębokiego podziału w linii Abrahama. Przybycie Izmaela przyniosło Abrahamowi nową fazę. Wreszcie miał syna i wraz z tym nadeszła nadzieja, że boska obietnica się spełni. Abraham widział w Izmaelu przyszłość swojego rodu, symbol spełnienia się jego wiary. Jednak narodziny Izmaela ujawniły również napięcia, które zaczęłyby zmieniać dynamikę rodziny. Uczucie między Abrahamem i Hagar, nawet subtelne, nie pozostało niezauważone przez Sarę, a jej zazdrość wzbudziła cichą niechęć. Zaczęła postrzegać Izmaela nie jako obietnicę, na którą ona i Abraham czekali, ale jako zagrożenie dla jej własnej pozycji i ewentualnego dziedzictwa jej przyszłego syna. Izmael z kolei wychowywał się z miłością i troską. Dorastając pod ochroną Abrahama, reprezentował istotny związek z wypełnianiem obietnicy złożonej przez Boga. Abraham poświęcił się nauczaniu chłopca o wierze, o Bogu, który go tam zaprowadził, oraz o odpowiedzialności, którą ponosił.
Abraham mógł jednak nie zdawać sobie sprawy, że wzmacniając tę więź z Izmaelem, zwiększał wewnętrzne napięcia, które tworzyły się w rodzinie. Lata mijały, a obecność Izmaela utrwaliła poczucie bezpieczeństwa i spełnienia w sercu Abrahama, podczas gdy uraza Sary ucichła. Sara, widząc jak Izmael dorasta i boi się przyszłości swojego potomstwa, nie mogła uniknąć ciągłych wątpliwości. Czy Izmael był jedynym spadkobiercą Abrahama? Zachowała w swoim sercu nadzieję, że nadal będzie miała własnego syna, prawowitego spadkobiercę. Jednak chociaż tak się nie działo, dyskomfort i odległość między nią a Hagarem tylko się nasiliły. Pomimo wewnętrznych konfliktów, Abraham starał się zachować harmonię w rodzinie, ignorując oznaki, że podział był coraz bardziej widoczny. Trzymał się roli ojca i patriarchy, ufając, że jego wiara w Boga przyniesie rozwiązanie. Izmael z kolei dorastał, nie do końca rozumiejąc złożoność otaczającą jego istnienie. Dla niego Abraham był tylko jego ojcem, a jego miejsce na świecie wydawało się zapewnione. Nigdy nie wyobrażałby sobie, że nadejdzie nowy syn, zmieniłby tę dynamikę. Abraham nadal nauczał i prowadził Izmaela, wciąż wierząc, że Bóg wybrał go jako spełnienie obietnicy. Ledwo wiedział, że historia przybierze zaskakujący obrót, przynosząc nie tylko nowego syna, ale także proroctwo, które na zawsze podzieli jego potomków. Narodziny Izaaka przyniosły Abrahamowi i Sary nowy początek. Po latach oczekiwania i niepewności Sara w końcu trzymała w ramionach syna boskiej obietnicy, tego, który Bóg gwarantował od samego początku. Izaak reprezentował pełne urzeczywistnienie wiary Abrahama i Sary, czego pragnęli przez całe życie. Przybycie dziecka przyniosło rodzinie radość i nową nadzieję, ale także wywołało wyczuwalne napięcie. Izaak był teraz prawowitym spadkobiercą obietnicy, a to na zawsze zmieni los dzieci Abrahama. Sara, zachwycona narodzinami syna, nie mogła uniknąć urazy, gdy zobaczyła Izmaela, który w jej oczach był teraz zagrożeniem dla przyszłości Izaaka. Jego troska o pozycję syna sprawiła, że uprzednio zawoalowane konflikty zaczęły się wyraźniej objawiać. Związek między Izmaelem a Izaakiem był jednym z braci, ale naturalnej rywalizacji między nimi nie można było zignorować. Współistnienie stało się napięte, a Abraham, podzielony między swoją miłość do obu synów, był w delikatnej sytuacji. Chciał chronić Izmaela i szanować jego odpowiedzialność jako ojca, ale wiedział także, że Izaak został wybrany przez Boga, aby odziedziczyć obietnicę.
Gdy Izaak się zestarzał, rywalizacja między braćmi nasiliła się. Izmael, teraz starszy, był zdezorientowany i sfrustrowany zmianami dynamiki rodziny. Uwaga, którą wcześniej otrzymał od Abrahama, była teraz podzielona i zauważył, że jego pozycja nie jest już taka sama. Z biegiem czasu Izmael zaczął odczuwać, że jego przyszłość w domu Abrahama była niepewna, mimo że nie do końca zrozumiał dlaczego. Abraham, choć świadomy napięć, unikał przyjmowania, odszedł, mając nadzieję, że Bóg objawi drogę naprzód. Relacje między Sarą a Hagarem stały się niezrównoważone. Sara, chroniąc przyszłość Izaaka, uważała, że Hagar i jej syn nie powinni mieć miejsca w życiu Abrahama. Boża obietnica złożona Abrahamowi spełniła się wraz z narodzinami Izaaka. A teraz Sara wierzyła, że nie ma powodu, aby Izmael tam był. Wzrosła presja na Abrahama, by wybrał spośród swoich synów, co doprowadziło rodzinę do zerwania. Abraham pośród bólu i miłości do swoich dwóch synów wyczuł, że wkrótce będzie od niego wymagany trudny wybór. Napięcie w domu osiągnęło swój szczyt. Sara, obawiając się o przyszłość Izaaka i bezpieczeństwo boskiej obietnicy, skonfrontowała się z Abrahamem i zażądała, aby Hagar i Izmael opuścili rodzinę. Dla Sary obecność Izmaela stanowiła zagrożenie dla losu jej własnego syna i linii, którą uważała za uzasadnioną. Abraham, głęboko zaniepokojony, zrozumiał, że była to decyzja, która może zmienić jego rodzinę na zawsze. Kochał oba dzieci, ale okoliczności zmusiły go do podjęcia trudnego i bolesnego kroku. W cichej nocy pełnej żalu Abraham szukał wskazówek w swoich modlitwach, prosząc Boga, aby poprowadził jego kroki i dał mu siłę do stawienia czoła dylematowi. Wtedy w odpowiedzi otrzymał boskie potwierdzenie. Bóg zapewnił go, że chociaż Izaak był spadkobiercą obietnicy, Izmael również zostanie pobłogosławiony i stanie się przywódcą wielkiego narodu. Z tą pewnością Abraham zrozumiał, że nawet daleko przyszłość Izmaela była w rękach Boga i pozostawiłby pod boską ochroną. Abraham z ciężkim sercem postępował zgodnie z wytycznymi i przygotował zapasy dla Hagara i Izmaela, żegnając się z mieszaniną smutku i nadziei. Nadszedł poranek wyjazdu, a Hagar i Izmael opuścili bezpieczeństwo domu Abrahama, wchodząc w nieznane. Dla Hagar ta podróż była pełna niepewności i wyzwań, ale jej wiara w poparła, wierząc, że Bóg jej nie porzuci. Izmael, wciąż młody, nie do końca zrozumiał, co się dzieje, ale poczuł ciężar separacji i odrzucenia. Nosił ze sobą głębokie połączenie z Abrahamem i mieszankę emocji, które ukształtują jego tożsamość w przyszłości. Rozdzielenie oznaczało początek dwóch linii, które obrałyby różne ścieżki i wywarły trwały wpływ na świat.
Abraham kontynuował życie z Sarą i Izaakiem, ale zawsze zachowywał w swoim sercu pamięć o Izmaelu. Obietnica złożona mu byłaby spełniona dla obu synów, ale rozdzielenie ich potomków byłoby rzeczywistością, która krzyżowałaby pokolenia, generując konflikty i nieporozumienia, które utrzymywałyby się w całej historii. Hagar i Izmael, teraz daleko od domu Abrahama, stanęli w obliczu jałowości i przeciwności pustyni. Bez wyraźnego kierunku i przy ograniczonych zasobach przetrwanie stało się codzienną bitwą. Z każdym krokiem na pustyni rosło ciepło i pragnienie, a nadzieja wydawała się rzadka. Zdesperowana Hagar znalazła się bezradna wobec cierpienia syna i w chwili rozpaczy odwróciła się od niego, aby nie być świadkiem jego agonii. Wołała do Boga, prosząc o pomoc i miłosierdzie, a w tej chwili niepokoju boski głos przerwał ciszę pustyni. Bóg usłyszał płacz Hagara i posłał anioła, aby ją uspokoił, zapewniając ją, że Izmael ma być przywódcą wielkiego narodu. Anioł pokazał mu fontannę wody, dzięki której Hagar i Izmael znaleźli ulgę i siłę, by iść dalej. Cud ten symbolizował wierność Boga i potwierdzenie, że obietnica złożona Abrahamowi dotyczyła również jego pierworodnego syna. Izmael, który doświadczył odrzucenia i separacji, teraz zrozumiał, że nie był sam. Jego przeznaczenie było pod boską ochroną, a błogosławieństwo Boże będzie mu towarzyszyć. Doświadczenie na pustyni przekształciło Izmaela. Przeszedł od młodego mężczyzny niepewnego i naznaczonego stratą do kogoś wzmocnionego i świadomego jego jego własna misja. Wiedział, że zawiera obietnicę, która podtrzyma go w podróży do założenia własnego ludu. Ten moment ustanowił także przymierze między Bogiem a rodem Izmaela, pokazując, że pomimo podziałów rodzinnych obaj potomkowie Abrahama byli ważni w boskich oczach i mieli wielki cel. Hagar i Izmael osiedlili się następnie w nowej krainie, w której Izmael dorastał, ożenił się i założył własną rodzinę, wypełniając proroctwo, że stanie się potężnym narodem. Ta nowa linia nosiłaby jednak znak separacji i pragnienia uznania, które wpływałyby na relacje między potomkami Izmaela i Izaaka od pokoleń. Odcinek boskiej interwencji potwierdził, że boski plan obejmował obu synów Abrahama, choć na różne sposoby i przy określonych misjach. Gdy Hagar i Izmael osiedlili się w nowej krainie, a rodowód Abrahama kontynuowany przez Izaaka, sadzono nasiona złożonej przyszłości. Boskie obietnice zapewniły, że zarówno Izaak, jak i Izmael staną się potężnymi narodami. Potomkowie Izaaka urodzili Izrael, a Izmael został patriarchą kilku plemion arabskich. Podział ten przyniesie jednak dziedzictwo rywalizacji i konfliktu, ponieważ dwie linie krwi, Obie pobłogosławione przez Boga zaczną się ze sobą konfrontować w poszukiwaniu uznania i tożsamości. Rozwój obu narodów był nieunikniony. Izraelici, potomkowie Izaaka, prosperowali i umacniali się jako wybrany lud Boży, otrzymując Torę i obietnicę ziemi, która zostanie im dana. Z drugiej strony potomkowie Izmaela rozprzestrzenili się, tworząc plemiona i grupy, które szukały swojego miejsca na świecie. Spory o zasoby, uznanie ziemi i kultury stały się częste, powodując napięcia, które przeniknęły interakcje między tymi dwoma narodami. Rywalizacja była nie tylko terytorialna, ale także duchowa, ponieważ każda grupa widziała jako posiadacz wyjątkowej boskiej obietnicy. Napięcia zaczęły narastać w znaczących wydarzeniach, takich jak walka o wodę i pastwiska na pustyniach, które były niezbędne dla obu narodów. Izmael i jego potomkowie, którzy często czuli się zmarginalizowani i zapomniani, pragnęli uznania, które wydawało się odległe. To poczucie wykluczenia było zakorzenione w psychice narodu arabskiego, podczas gdy Izraelici postrzegali siebie jako strażników przymierza zawartego z Bogiem, karmienie ducha ochrony i obrony ich tradycji. Z biegiem czasu potomkowie Izmaela i Izaaka zaczęli postrzegać siebie jako naturalnych wrogów. Rywalizacja między tymi dwiema liniami byłaby zwiastunem konfliktów, które odbijałyby się echem przez wieki, kształtując historię Bliskiego Wschodu. Od drobnych sporów o zasoby po otwartej wojnie, spór między tymi dwoma wielkimi liniami odzwierciedlałby walkę o uznanie i godność, która trwałaby przez pokolenia. To, co zaczęło się jako podział rodziny, stało się złożonym zjawiskiem społecznym i politycznym, obejmującym kwestie wiary, tożsamości i walki o prawo do istnienia jako narodu.